Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: Niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: Tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: O niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Proszę Państwa, modlitwometr. Wynalazek, na który wszyscy czekaliśmy. Zbiera i mierzy, porównuje, zestawia ze sobą wiele pa- parametrów. Długość modlitwy, dzięki temu, że bada aktywność płatów czołowych w mózgu, to także jej intensywność i naszą koncentrację podczas modlitwy. Jeśli uczciwie wpiszemy na początku, o co się modlimy, to ocenia też jakość, szlachetność naszej motywacji i jako wynik podaje możliwość, przewidywaną skuteczność zanoszonych przez nas modłów. W wersji rozszerzonej wpisuje się jeszcze, jaką postawę zajmujemy podczas modlitwy. Wiadomo, że klęcząca przyniesie dużo lepsze efekty niż leżąca. Problem na razie jest taki, że obsługuje tylko trzy wersje językowe, oczywiście łacińską, włoską i angielską. Czekamy na polską. Wszystko się zgadza poza pierwszym zdaniem. Nadal czekamy na taki wynalazek. Oczywiście żart. Ale kto z nas nie pomyśli sobie, a może to by nie było takie głupie w sumie. Teraz trochę na poważnie i też o tłumaczeniu, o tłumaczeniu z łaciny, o tłumaczeniu dwóch zdań, na które potrzeba było dwadzieścia lat, bowiem rok temu Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów zatwierdziła wreszcie poprawione tłumaczenie szóstej, szóstego wezwania w modlitwie powszechnej wielkopiątkowej, tłumaczenia na język polski z łaciny.
Z mszału, który się ukazał w dwa tysiące drugim roku, czyli jeszcze za Jana Pawła drugiego. dwadzieścia lat, żeby dwa zdania przetłumaczyć, a tak naprawdę w tych dwóch zdaniach chodzi o jedno sformułowanie. W naszym mszale, jak go sobie jeszcze otworzycie, to w Wielki Piątek, w szóstej modlitwie, w tej takiej rozbudowanej, śpiewanej modlitwie powszechnej, modlimy się za Żydów i tam jest powiedziane w, na-, w naszym mszale jeszcze, którzy niegdyś byli narodem wybranym. Tymczasem w oryginalnej wersji łacińskiej jest populus prim acquisitionis prioris, lud pierwszego nabycia, lud, który został nabyty jako pierwszy. Różnica subtelna, ale jednak istotna, bowiem dotychczasowy tekst polski, który obowiązywał do zeszłego roku, sugerował wyraźnie, że Żydzi niegdyś byli narodem wybranym, no ale coś się po drodze takiego wydarzyło, że już nim nie są. Gdy tymczasem tekst oryginalny, tekst łaciński, wreszcie przetłumaczony poprawnie na polski, z tłumaczeniem zatwierdzonym już do użytku liturgicznego, nie zawiera śladu takiej idei. Mówi tylko o tym, że są ludem, który został nabyty na własność przez Boga jako pierwszy. O, jest to jednak istotne. Na tyle istotne, że słyszymy już drugą niedzielę z rzędu co najmniej, jak święty Paweł zmaga się z pytaniem o los Izraela. W zeszłym tygodniu, może pamiętacie, w drugim czytaniu Paweł takie niesamowicie mocne słowa mówił. Gdyby to miało posłużyć temu, że Izrael, że moi rodacy, Żydzi uwierzą w Jezusa, to ja byłbym gotów zdecydować się na to, żeby za to być odłączonym od Jezusa i potępionym. Nie, dla Pawła to nie jest akademicka dywagacja, co z Izraelem. I to zastanawia się, martwi się o to człowiek, który swoje powołanie w Kościele rozeznawał jako powołanie do misji wśród pogan. Ale nie potrafi przestać się przejmować swoim narodem, Izraelem, który tyle wieków czekał na Mesjasza. Tak wiele wycierpiał za wiarę w Jego przyjście, za wierność temu oczekiwaniu. I kiedy Mesjasz przyszedł, to Izrael Mesjasza odrzucił. I Paweł zadaje sobie to pytanie, to, to co z Izraelem? Czy w związku z tym przestał być narodem wybranym? I dochodzi do tych wniosków, które dzisiaj formułuje, słyszymy je dzisiaj w drugim czytaniu. Nie. Bo dary łaski i wezwanie Boże są nieodwołalne. I te wnioski, do których Paweł dochodzi, są ostatecznie mniej więcej takie, tak jak słyszeliśmy, że on mówi, być może jest tak, że Izrael musi przejść przez to doświadczenie, że Mesjasza odrzucił, że na niego nie zasługuje.
Bo tylko tak da się przyjąć miłość tego Mesjasza. Bo tylko tak da się przyjąć Jego zbawienie, kiedy ja sobie uświadamiam, że niczym na nie nie zasłużyłem, że ono mi się nie należy. Że czego bym nie zrobił, jak bym się nie modlił, jak dobrych wyników modlitwometr by mi nie pokazał, nie zapracuję na łaskę, na przebaczenie. Tak naprawdę w tym momencie, kiedy ja to sobie uświadamiam głową i sercem, w tym momencie zaczyna się chrześcijaństwo. Do tego momentu jest jakaś próba handlowania z Panem Bogiem. Zobaczcie, to jest droga, przez którą Jezus przeprowadza dzisiaj tę kobietę w Ewangelii. Tu umówmy się, to nie jest łatwa i przyjemna rozmowa. To jest taka rozmowa, taka scena w Ewangelii, w której my ledwo Jezusa rozpoznajemy. Bo chyba nikogo w Ewangelii tak surowo, z takim uporem nie traktuje jak tę kobietę w dzisiejszej rozmowie. Najpierw w ogóle się do niej nie odezwał, ani słowem. Potem mówi, jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Potem te mocne słowa, niedobrze byłoby zabrać chleb dzieciom, a rzucić szczeniętom. I tak docierają do tego miejsca, w którym ona mówi, tak, Panie. Zgoda, jestem jak szczenię. Nic mi się nie należy. Nie mam prawa niczego żądać, niczego oczekiwać, ale nawet szczenięta jedzą z okruchów, które spadną ze stołu ich panów. I ja sobie zdaję sprawę, że myśmy to wszyscy słyszeli wiele razy. Miłość Boża jest za darmo. Bóg cię kocha za nic. No to wszyscy znamy. Dla nikogo z nas to nie jest odkrycie Ameryki. I ciągle to potrzebujemy odkrywać od nowa. Bo ciągle przechodzimy na te pozycje handlowe. Na te pozycje, na których chętnie byśmy skorzystali z ulepszonej wersji modlitwometru. Zbliżają się misje parafialne, to mają być misje ewangelizacyjne, czyli odwołujące się do tego, co jest rdzeniem Ewangelii. Rdzeniem wiary. Oby nam ten czas też do tego posłużył. Żeby raz jeszcze nie wiedzieć, który w życiu, głową i sercem, zmierzyć się i dać się zaskoczyć, i dać się zachwycić, i dać się ucieszyć prawdzie o tym, że naprawdę jestem kochany za darmo. Jestem zbawiony za darmo. Przebaczono mi bez żadnej mojej zasługi. Niczego nie jestem w stanie zrobić, żeby spowodować miłość Boga do mnie, żeby ją zwiększyć, żeby wpłynąć na to, żeby Bóg był mi bardziej życzliwy. Niczego nie jestem w stanie zrobić i niczego nie muszę zrobić. Moja modlitwa w ogóle nie temu służy. Moje bycie na liturgii w ogóle nie temu służy.
Z tego też odkrycia będzie wypływała nasza pewność tego, że dary łaski i wezwanie Boga są nieodwołalne. Bo gdyby powód tego, że Bóg mnie kocha, że mi wybacza, że mnie zbawia, był we mnie, no to umówmy się, że zasadniczo był to, by to powód, żeby tego wszystkiego nie robić. Jeden, drugi, trzeci i tysięczny. Ale ponieważ powód miłości do mnie, przebaczenia mi, pragnienia zbawienia mnie jest w Nim, a nie we mnie, to dlatego mogę być pewny. Bardzo Was i siebie zachęcam, żeby dzisiaj jeszcze, nawet kosztem wieczornego pacierza, czy dziesiątki różańca, czy jak tam zwykliście się modlić, żeby dzisiaj zmierzyć się głową i sercem. Raz jeszcze nie wiedzieć, który w życiu, z Ewangelią, z dobrą wiadomością o tym, że jestem kochany za darmo, że tak, jestem jak szczenię. Nie mam żadnych praw. Żadnego glejtu nie jestem w stanie przedstawić, że Bóg jest mi cokolwiek winien. I że nie muszę tego robić. Bo myślę, że spora część z nas, jeśli nie wszyscy, mieliśmy w życiu już takie doświadczenie, że w tych cudownych momentach, kiedy prawda o tym rzeczywiście nam przesiąknie do głowy i do serca, to to nie jest tylko o jakiejś odświeżonej czy nabytej wiedzy o Bogu, ale że to rzeczywiście zaczyna nagle zmieniać ten mikrokosmos, w którym my na co dzień żyjemy. Że jak do mnie dotrze, po raz nie wiedzieć który, na nowo, darmowość tej miłości i nieodwołalność tej miłości, to to samo zaczyna we mnie buzować, fermentować i przekształcać moje relacje z ludźmi. Różne moje sprawy, także takie, które wydawało mi się, że już są nie do ruszenia i nie do zmienienia, i nie do uzdrowienia, i nie do uratowania. Amen.